Pierwsze w tym sezonie podium dla Polski w zawodach Pucharu Świata w skokach narciarskich. Trzecie miejsce w Lahti zajął Paweł Wąsek.
sto dwadzieścia siedem i sto dwadzieścia siedem i pół metra to odległości, które dały miano czternastego w historii Polaka na podium Pucharu Świata. Zwyciężył Anže Lanišek przed Stefanem Kraftem, lider klasyfikacji generalnej Daniel Tschofenig siódmy, ścigający go Jan Hoerl piętnasty.
Pierwsze podium polskiego skoczka narciarskiego w obecnym sezonie. Paweł Wąsek zajął trzecie miejsce w zawodach Pucharu Świata w fińskim Lahti, a zwyciężył Słoweniec Anže Lanišek.
Na pierwsze polskie podium musieliśmy czekać aż do przedostatniego weekendu sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego. Wywalczył je ten, który od początku tego okresu dostarczał polskim kibicom najwięcej radości. Paweł Wąsek trzecią lokatę zajmował już po pierwszej serii. To efekt skoku na odległość stu dwudziestu siedmiu metrów. W czołowej piątce większość stanowili Austriacy, ale ze sporą przewagą prowadził Słoweniec Anže Lanišek, jedyny w stawce, który przekroczył granicę stu trzydziestu metrów. W drugiej konkursowej próbie Wąsek poprawił się nieznacznie o pół metra, o niewiele ponad pół punktu, konkretnie o sześć dziesiątych wyprzedził Austriaka Manuela Fettnera, stając na podium Pucharu Świata pierwszy raz w historii swoich występów. Drugi był jego rodak Stefan Kraft, pierwsze miejsce obronił Lanišek. Do drugiej serii awansował również Dawid Kubacki, ostatecznie dwudziesty trzeci. trzydziesty pierwszy był Kamil Stoch. Miejsce tuż za stawką kwalifikującą się do finałowej rundy zajął pierwszy raz w trakcie bogatej, trwającej aż dwadzieścia jeden lat kariery. Jutro w Lahti konkurs duetów, za tydzień zakończenie sezonu na Mamucie w Planicy.